Cześć, hej, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego wyzwania bez levelowania w Bloodborne. W dzisiejszym odcinku wyruszymy sobie w poboczną lokację, dzięki której zdobędziemy odznakę Tropiciela Miecza i będziemy mogli kupować sobie za tętnienia ognisty papier, co jest bardzo potrzebne, przynajmniej mi w tym wyzwaniu, bo zawsze więcej obrażeń lepsze niż mniej obrażeń. Jak widzicie, te drzwi, które były wcześniej zamknięte, oczywiście znajdujemy się w rewirze katedralnym, są teraz otwarte po zabiciu bestii żądnej krwi. I to jest taka króciutka lokacja, ale właśnie nią się dzisiaj zajmiemy. Okej. Komunia. Tutaj mamy już przeciwników, których dobrze znamy. Kuźnia Kościoła Uzdrowienia. Tak się ta lokacja zwie. Właśnie głównie po to chciałem pokonać bestię żądną krwi, żeby sobie tą lokację odblokować. Co tu mamy? Krwawy klejnot tętnień. Na pewno będzie to coś lepszego niż aktualnie mam na broni. Kolejnego dziadka z karabinem. Okej. Ja nie znoszę tych grubasów. Kolejne fiolki. W tym wyzwaniu fiolek nigdy za wiele. Okej. Do widzenia.
Gęsta krew śmierci. Gdybym levelował postać, byłoby to przydatne, ale tak to... No średnio bym powiedział, średnio. Co my tu mamy? Tu mamy zjawę. No i mamy odznaka promiennego tropiciela miecza. No i tutaj są drzwi do górnego rewiru katedralnego. Ale żeby je otworzyć, potrzebujemy klucza z niewidzialnej wioski, czyli lokacji, która jeszcze kawał czasu do niej. No i cóż, to wszystko, jeżeli chodzi o kuźnię kościoła uzdrowienia. Nic więcej tutaj do roboty nie ma. No tu jest jeszcze jakieś życie. No, gęsta krew śmierci. Och, ciekawość. Jaka tu była drabina teraz? Tu jest. No i teraz nie zostało nam już nic, jak wrócić po prostu do lampy i zapomnieć o tej kuźni, przynajmniej na razie. Tu jeszcze kule były. Szczerze mówiąc, myślałem, że to trochę dłużej zajmie. O, rewir katedralny. A nie, że tak to zrobię tak w kilka minut. No, nie wiem, ile ten odcinek, nawet chyba 10 jeszcze nie trwa. Zrobimy coś, co miałem zamiar w następnym odcinkach zrobić, ale to za chwilę zobaczycie. Ponieważ naszym następnym celem będzie udanie się do do ukrytej lokacji, dzięki której możemy zdobyć odznakę tropiciela, chyba to się nazywało Iskry, i wtedy będziemy mieli papier pioruna, który też się przyda, bo papier ognia nie działa na wszystkich. I o ile się nie mylę, dokładnie, ognisty papier teraz mamy. Coś jeszcze się odblokowało. O, możemy też kupować odłomek krwawego kamienia. Tutaj ostrze świętego Ludwiga, broń, którą przeszedłem całą grę ostatnio. Znaczy za moim pierwszym podejściem. No teraz oczywiście jej nie możemy używać. No i też strzelba Ludwiga i rozpylacz płomieni się pokazały. Oraz zbroja badacza grobowca. No i to tyle, co tutaj na razie jest. Zużyjmy sobie te tętnienia. Pach. Kupmy sobie oczywiście ognisty papier. Też mam 4. Mogę kupić 3. Już nie pamiętam, ile potrzebuję, żeby ten topór sobie ulepszyć na kolejny poziom. A w tej w tej ukrytej lokacji to rozpruwaczem może być ciężko. Wzmocnij broń. Tutaj mamy topór tropiciela 8, a ja mam 3. Czyli przynajmniej na razie go nawet nie ulepszę. Nie mam odłamków. No nic. Zdobądź przedmioty, ognisty papier 5. I co jeszcze chciałbym zrobić? Ponieważ tam będzie boss do pokonania, który dysponuje, z tego co wiem, piorunami, znaczy atakami pioruna. Z tym bossem jest taki problem, że ja o tej lokacji nie wiedziałem za moimi pierwszymi podejściami i z tym bossem nie walczyłem nigdy, więc może być ciężko. Ale kupimy sobie za wgląd zbroję Gascoigne'a, czyli jak pamiętamy drugiego bossa. Ona ma o wiele lepsze statystyki, jeżeli chodzi o obronę przed piorunem. Tą zbroję już widzieliśmy, walcząc z panem Gascoigne'em, więc tu żadnych nowości nie ma. To jeszcze jest czapka Gascoigne'a. Ale przyznam, że no mi się ta zbroja nie podoba, jeżeli chodzi wyglądowo, ale statystyki ma lepsze, a tu statystyki potrzebujemy. Dobra. Udajemy się jeszcze do rewiru katedralnego. Znowu. I odblokujemy sobie tą lokację ukrytą. Ale myślę, że ona jest dość długa, więc dwa odcinki co najmniej nam to zajmie, a potem w końcu zajmiemy się rewirem katedralnym już tak do końca.
Mamy, prawda, rewir katedralny. Tutaj oczywiście przeciwnika, którego już znamy. No i tu mamy nowego przeciwnika, którego wcześniej tu nie było. I aby dostać się do tej lokacji, musimy najzwyczajniej w świecie dać mu się zabić. Jak widać, nie sprawiło mu to większych kłopotów. Tutaj z tego co się orientuję też można było bliźniacze odłamki krwawego kamienia zdobyć, więc czy mogli sobie broń ulepszyć na kolejny poziom. No i mamy Jarhargul, niewidzialna wioska. A dokładnie jest to podlokacja niewidzialnej wioski, bo niewidzialna wioska to też jest, to jest zgoła inna lokacja, tak mniej więcej w połowie gry. A to jest podziemne więzienie, tak się to właśnie nazywa. Gęstą krew śmierci. Szaleńcy ukradkiem odprawiają rytuały wezwania księżyca. Odkryj ich sekrety. No i tej lokacji całej przejść się nie da, przynajmniej nie w obecnym momencie, ponieważ jest to tylko część niewidzialnej wioski. A jak wygląda druga, to dowiecie się. O, tu jest ten z odłamkami.
Okej. Jest bliźniacze odłamki krwawego kamienia. No i tutaj jest to już zwykły przeciwnik i walczyć z nim będzie trzeba. Tutaj mamy lampę. No i tą lokacją, moi drodzy, zajmiemy się w następnym odcinku, ponieważ jest ona długa, więc co najmniej dwa odcinki nam to zajmie pewnie. A tymczasem ja się z wami żegnam, dziękuję wam za oglądanie. No i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, na razie i cześć. Hej!